A pan tak specjalnie szeroko tą nogę stawia?
Nie. Chyba tak normalnie.
Mhm. Tak mi się wydaje, że właśnie jakoś tak yy, szeroko.
Szeroko.
No, może mi się zdaje, ale
Spróbuję teraz chyba będzie.
nawet tak sam chód ładniej wygląda.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
O, chyba tak, też mi się teraz tak właśnie zwróciłem.
Mhm. No, dużo lepiej.
Mhm. Już bardziej na to teraz uwagę zwracać.
No tak po trochu, po trochu i można sobie wypracować.
Tak, tak.
Tylko najgorzej to jest yy, jak gdyby nawyk jakiś taki sobie zły wyrobić.
Mhm.
Yy, no bo pan jest w sumie na, na początku tego mm, nauki, bo, bo chodził pan na tymczasówce, więc można się nowych nauczyć jak gdyby na nowo, tak?
Tak, tak, tak. Tak.
Więc to jest ten ważny okres, żeby właśnie tych złych nawyków się, się nie, nie nabawić.
Mhm.
Dobra, dziękuję.